Przychodzi babcia do lekarza na badania. Lekarz tak obsłuchuje ją, opukuje i mówi. Pani w tym wieku to musi zacząć się oszczędzać. Nie może pani chodzić po schodach, bo to panią męczy. Staruszka przychodzi po dwóch miesiącach na wizytę. Jak się pani czuje? No wie pan, panie doktorze, lepiej, ale mam pytanie. Czy mogę już chodzić po schodach? Oczywiście, że tak. To dobrze, bo to wspinanie się po piorunochronie na szóste piętro już mnie trochę męczy. Jaś pyta dziadka. Dziadku, dlaczego ten pies ma taki krótki, pomarszczony pysk? On wygląda jak buldog. Nie, to akurat Golden. Wpadł na ścianę, goniąc kota. Siedzą dwa koty na śmietniku. Miau. Ho, ho. Co ty, stary, jak ty mówisz? Uczę się języków obcych.